Cześć, tu Kris. Wpadłem do mojej ćwiczeniówki, żeby nagrać Wam krótkie wprowadzenie i zaprosić na kolejny odcinek. A dzisiaj zabieram Was na nagranie klipu z zespołem Zwariowani Cover Band. To grupa bardzo pozytywnie zakręconych wariatów, z którymi uwielbiam grać, bo grają super i jest z nimi zawsze przednia zabawa. To nie pierwsze nagrania z tym bandem, ponieważ współpracujemy już jakiś czas, dlatego też wrzucę Wam tutaj dwie solóweczki na saksofonie z poprzednich moich nagrań, a w opisie wkleję Wam linki, jak będziecie chcieli posłuchać całych piosenek. Tyle na teraz, wsiadam do auta i jedziemy. I jeśli podobają Wam się takie vlogi, to nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji, dzwoneczku, żeby nic Wam nie umknęło. A teraz zapraszam serdecznie, do zobaczenia za sekundę. Ja już jestem w drodze. Sekunda trwała trochę dłużej. Mam nadzieję, że podobały Wam się moje solówy. Pokażę Wam kilka kadrów z podróży. I już za chwilę, za moment będziemy na miejscu. Zobaczycie, jak to wszystko wygląda od kuchni. Tak więc do za chwilkę. No hejo, już jesteśmy. Właśnie zaparkowałem, a jesteśmy w Dębicy. Zobaczcie. A nagrywamy w Domu Kultury. Wziąłem sobie wszystkie rzeczy i idziemy. Zobaczymy, co się tam wyprawia.
Elo, elo!
Siema.
Siemandero!
Nie widzę cię.
Kręcimy, kręcimy!
To? Co dlaczego to? A to ty Jezus!
A to ty!
Mam dla ciebie już sukienkę.
Siema.
Mam dla ciebie.
Widzieliście, przywitałem się z grupą, małą grupą tego zespołu, tych zwariowańców, a miejsce wygląda bardzo solidnie i zacnie.
Dobre to.
Zobaczcie, tutaj sala. Hello!
Hello.
Yeah. Tak wygląda sala. Świetna.
Dobra, idę się przebierać.
A moje graty? <laughs> A tutaj chłopaki się rozstawiają. Ej, mordo! Co tam?
Dobrze wszystko.
Gitarki. Efekty.
Purchawy tak zwany.
Boniaki. No i jedziemy, zobaczymy. Sam jestem ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądało. Także oglądajcie. Wyskoczyłem jeszcze do sklepu na małe co nieco, żeby nie być głodny. No i odpalają się fajerwerki. Zobaczcie, jak to wygląda. A raczej zaczyna wyglądać.
Dołączyli, tak.
No, będzie się chyba działo.
Ja już jestem przebrany, saksofon rozłożony. No i pewnie będziemy zaraz zaczynać nagrywanie. Ja nie gram w każdym utworze, dlatego trochę wam ponagrywam od tyłu, jak filmowcy sobie radzą z nagraniami i tak to wygląda.
To co mam jeszcze zrobić? Dobra.
Korzystam z wolnej chwili, reszta nagrywa, a my wejdziemy sobie na scenę od zaplecza. Pokażę wam, jak to wszystko tutaj wygląda. Coś mi się wydaje, że to chyba John Mayer.
Widok perkusisty.
Pan w jakiej sprawie, przepraszam? Co tu się wyprawia? Co tu się wyprawia?
Panie Przemku, oglądamy tutaj bębenki. Skończyliśmy. Szybkie przebieranko i jedziemy do domku, bo późna godzina nas zastała. No i najlepsze, czyli składanko wszystkiego. Ja już jestem przy aucie i za chwilę będę ruszał w drogę. A jeśli jesteście ciekawi, co z tego wszystkiego wyszło, to zapraszam na mojego Facebooka, na Instagrama. Na pewno będę wrzucał owoce naszej dzisiejszej pracy. Ja jestem dzisiaj troszeczkę już zmęczony, ale szczęśliwy. No nie jest to najprostsza i najłatwiejsza praca, bo trzeba trochę cierpliwości, ponieważ no, powtarza się kilkukrotnie ten sam utwór, żeby wszystko nakręcić, każdy detal, każdy instrument, każdego muzyka. No ale to jest moim zdaniem bardzo przyjemna robota. Tak więc tyle na dzisiaj. Zapraszam na następne vlogi i żegnam się z wami. Do zobaczenia next time. Pa!